Dziesięć minut przed końcem czasu. Co się wydarzy? Objawienie świętego Jana, rozdział szesnasty, wersety osiemnasty do dwudziestego pierwszego, opisuje wylanie siódmej czaszy gniewu Bożego na ziemię. Wtedy nastąpi ogromne trzęsienie ziemi, takie, jakiego jeszcze nigdy nie było na świecie. Spadnie grad wielkości ludzkich pięści, a słońce będzie tak mocne, że zacznie parzyć ludzi ogniem, powodując bolesne poparzenia. W drugim liście do Tesaloniczan, rozdziale drugim, wersecie ósmym, czytamy, że Jezus zniszczy człowieka nieprawości tchnieniem swoich ust i zakończy jego działanie przez objawienie swojego przyjścia. Ten człowiek nieprawości to postać wspomniana również w Apokalipsie, utożsamiana z Antychrystem. Czas końca będzie czasem wielkiego wstrząsu i zniszczenia. Pojawią się katastrofy naturalne, potężne trzęsienia ziemi, burze gradowe. Równocześnie rozegra się duchowa walka, w której Jezus zwycięży Antychrysta. Biblia zapowiada, że koniec nadejdzie nagle i niespodziewanie.